Dzisiaj witam w instrukcji do dekodera Polsatu. Zobaczmy sobie najpierw, jakie ma menu. Mamy menu zabezpieczone na hasło. Mamy takie opcje jak ustawienia anteny. Można wybrać satelitę. Następna ciekawa rzecz to
Ukradłeś dziś.
można instalować kanały.
Nic nie rozumiesz. Rozumiem.
Można wyszukiwać ręcznie oraz automatycznie.
Wiedziałem, że mi nie zapłaci. Więc postanowiłeś
Organizacja kanałów pozwala wybrać kanały ulubione
wynagrodzenie.
i przesuwać między listą główną a listą kanałów ulubionych. Dekoder Polsatu również ma blokadę rodzicielską, można tam zakodować
Teraz już tak.
ustawienia, ma też ustawienia systemowe.
Uważaj na Julię.
I tutaj mamy tak, region,
Pociągnie cię na dno.
ustawiamy sobie język, ustawienia obrazu, można ustawiać obraz taki węższy, można ustawić normalny, może też być automatycznie ustawiany.
Złożyłeś Raczej Bombiarz nie zostawił żadnego.
I to niezależnie od telewizora, telewizor może być starego typu, też będzie działało.
Jakiego materiału użyto?
Oprogramowanie ściągane przez internet, dokładnie przez antenę satelitarną. No jest też taka opcja, kiedy wszystko możemy skasować, kiedy coś nie działa i wrócić do ustawień fabrycznych.
Może i zna się na bombarzu, ale czy jest zdolnym krawcem? Słuszna uwaga.
Zobaczmy sobie informacje, nazwa dekodera, jego symbol i tak dalej.
Warto spróbować.
Przejdźmy teraz do następnej rzeczy. Zobaczmy, jaka jest jakość obrazu. Jakość obrazu jest bardzo ładna. Mamy kanały, jedynkę, dwójkę,
Ewakuacji.
Polsat News, Polsat drugi, TV7,
Devon lub Peters.
TVN, Polsat Play, Cafe, Sport. Mamy też kanały anglojęzyczne. To jest akurat kanał oryginalny. W podstawowej, najtańszej ofercie jest również Polsat Film.
Moje dziecko pada ze zmęczenia, jutro musi wcześnie wstać. Dlaczego? Idziemy na gimnastykę.
Mamy też parę kanałów regionalnych. Telewizję Śląsk, Telewizję Puls,
W środę burz ponownie będzie więcej,
Info. TVP Trójka to jest akurat warszawska.
deszczem i silnym wiatrem. Na wschodzie temperatura będzie wyższa, do 27 stopni, na zachodzie niższa, do maksymalnie 23. I tak do końca tygodnia.
Oprócz tego mamy też kanały dla dzieci.
Nagrody za nasze wysiłki.
Jim Jam. Dobrze. Kanał dla abonentów. Jest to kanał reklamowy, na którym dowiemy się o wszystkich nowościach i ofertach oraz promocjach. Kolejny kanał TVP Kultura. Historia jakoś u mnie wyjątkowo nie odbiera. Jest to kolejny kanał, który jest darmowym kanałem kulturalnym Telewizji Polskiej.
Zdjęcie.
TV Polonia, TV Religia. Przy antenie 80 cm można też dwa kanały HD w najniższym pakiecie odbierać. Przejdźmy teraz do kanałów muzycznych. Viva, Fun 4, Hity, GVC, Telewizja Music Box po rosyjsku, druga rosyjska telewizja.
Także tych telewizji tu jest dużo. Są również kanały dla pań z modą. Tych kanałów jest kilka. Również jest Polonia 1. Oprócz TV Polonii.
Ile coś takiego kosztuje? Jakie to są ceny?
TWR to, ile pamiętam, już mamy taką telewizję i tutaj dla Kaszubów telewizja kaszubska, regionalna. Gdy sobie polecimy dalej, to tych kanałów jest sporo.
Mining like.
Niemieckie kanały, francuskie. Także właściwie przegląd z całego świata. Jeszcze ciekawym kanałem jest ZDF. I tutaj kolejny niemiecki. Sportowy Das Erste. Także mówię, zaletą jest to, że oprócz płatnych kanałów są te wszystkie darmowe na dekoderze, które udostępnia satelita.
N'est guère plus fiable que ton.
Może zobaczmy te, co są na zielono. To jest druga część kanałów. Kolejna moda.
Buoni Squisito creme cremoso gelato.
I ciekawostka, przejdźmy dalej.
Gelato al cioccolato?
O, i od 500 są następne kanały, przerzucimy. Tych kanałów jest około
O preferite un budino al cioccolato?
1000 coś akurat. Także jest to bardzo przyjemne.
O. I wróćmy. I tu mamy nasze kanały podstawowe. I jeszcze jedna tutaj taka moja uwaga, że jest też przycisk na pilocie, bo to jest pilot Polsatu, który umożliwia przełączenie między radiem a telewizją. I jakości cyfrowej kilkanaście programów po polsku i też kilka programów zachodnich. To jest akurat niemiecki. Tych kanałów też jest sporo. Dobrze. No to na tyle. Dziękuję za uwagę. Już niedługo następny film nagram o możliwości oglądania telewizji cyfrowej.